Dobra, pora wrócić do Shadow of War. Widzowie oglądający odcinki od jakiegoś czasu mogli zauważyć, że dość często pojawia się jeden typ orka, a mianowicie szczur tunelowy, ale posiadający cechę Matki Roju. I w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy cecha Matki Roju jest przydatna i czy same gule wesprą nas w sali naczelnika. I co najważniejsze? No oczywiście, że stworzymy legendarnego władcę bestii z klanu dziczy. Ale zanim zaczniemy, dziękuję każdej nowej osobie, która zasubskrybowała kanał. Dzięki wam kanał się rozwija, a ja mogę docierać do większej ilości widzów. I jeszcze raz dzięki i zapraszam do oglądania odcinka. No dobra, ale wypadałoby przedstawić dzisiejszego bohatera odcinka. Jest nim Og Gulolub, szalony władca bestii, który lubi... No właśnie. Panicznie boi się skrytobójstwa, jest heroiczny i statystyk na start słabych wcale nie ma. trzy, dwa, sześć, pięć. No dużo roboty z nim nie będzie. Tym co najważniejsze, posiada cechę Matki Roju i watachę Karagorów. Tak, postaram się w dzisiejszym odcinku nie stracić watachy Karagorów. No i oczywiście jest szczurem tunelowym. Do prawdziwego władcy bestii brakuje mu tylko jeszcze Graugra, ale to może kiedy indziej. Na pewno chciałbym tylko sprawdzić to, czy taki ork jak Og może mieć jednocześnie heroiczne karagory i gule z matką roju w sali naczelnika. A więc zaczynajmy całą przygodę. I trzeba chłopu na samym starcie przyznać, początek zmagań nie jest prosty. Od razu po rozpoczęciu pojedynku pojawiają się gule, jak i karagory. Nie powiem, są strasznymi przeszkadzajami, no w końcu to bestie, a sam Mok odkrywa w sobie talent do przekopywania się przez fundamenty budynków. No troszkę za nim pobiegam, ale sam pojedynek nie jest niemożliwy do wygrania. A najskuteczniejszym sposobem na pozbycie się karagora jest lewatywa z Mordoru. Dobra, a tak na serio już wracając, skutecznym sposobem na eliminowanie dodatkowych przeciwników na polu walki było dosiadanie Graugra i wypalanie wszystkich bestii dookoła, żeby później spokojnie zająć się ogiem. Ale stary, tak do mnie nie, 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 tak do mnie nie rób, rób tak. Nie obyło się też bez kilku przeszkadzajek w formie innych kapitanów, którzy chcieli dostać się do odcinka, ale szybki masaż załatwi sprawę. A co do Oga, ten z levelami leciał na łeb na szyję, aż do levela pierwszego. I tutaj zaliczyłem małą wpadkę, bo czułem się tak mocny, że nie zauważyłem, że nie mam już ostatniej szansy. I na moje nieszczęście Og to wykorzystał. I tak, dobił mnie. Dzięki czemu z levela pierwszego od razu wskoczył na level sześćdziesiąty pierwszy. I sam się ulepszył. Miał teraz statystyki cztery, dwa, sześć, sześć. W dodatku stracił cechę śmiertelną, ale zamiast tego zyskał trzy dodatkowe oszołomienia. No to niezły deal zrobił, jeden za trzy. Ale plus jest taki, że nie straciłem golda na levelowanie, więc lubię to. Dobra, ale Og nadal wymagał większej ilości szkolenia i większego wkładu finansowego w swoje umiejętności. Dlatego też robię z niego swój worek treningowy. On od czasu do czasu też próbuje robić to samo ze mną, ale nie, kochany, tak łatwo ci ze mną nie pójdzie. Na dodatek zlatuje się do nas też kilku gapiów, a ja dodatkowym goldem przecież nie pogardzę. No bo w końcu Oga za coś trzeba wylewelować, tak? I tak walcząc z kolejnymi porażkami, Og stawał się coraz bardziej miękki. Dziwne, dopiero co był gąbką na obrażenia, a tu nagle mam go na dwa ciosy. I już nie zbijałem go do pierwszego levelu. Wystarczy mi na levelu trzynastym.
Minus był tylko taki, że stracił dwa dodatki, ale popracujemy nad tym. Bo Wataha, Matka Roju, jak i Szczur Tunelowy zostały, więc najważniejsze jest. I na levelu trzydziestym miła pozytywna zmiana, wracają stracone wcześniej dodatki i jedna z cech minusowych znika. Na levelu sześćdziesiątym znów zmiana. Kolejna cecha minusowa odpada, a na dodatek zyskujemy piątą odporność. Dzięki czemu Ok w tym momencie stał się odporny na każdy żywioł. Lubię to. Jako że już miał level sześćdziesiąty, postanowiłem zadbać o kilka cech rozwścieczenia. To też posłałem go na kilka misji eliminacyjnych. Było ciekawie, trzeba było mu też pomagać, dlatego też postanowiłem zmienić taktykę. Niech spróbuje powalczyć z troszkę słabszymi przeciwnikami na arenie. Radził sobie tak oczywiście jak zakładałem, całkowicie bez problemu. Aż tu nagle na poziomie wojownika, jeżeli chodzi o arenę, pojawia nam się Olok, który go totalnie deklasuje i muszę użyć szybkiego Alt F cztery, żeby go uratować. No ale po chwili wracamy do zabawy. I mimo odnoszonych zwycięstw, jego statystyki no nie chciały wzrosnąć. A rozwścieczenia jak nie było, tak nie ma. I kiedy miałem go wysłać dalej na arenę, żeby sprawdzać, czy po prostu te rozwścieczenia mu dojdą, wydarzyło się coś ciekawego. Okazało się, że ma zatarg z innym orkiem, który ewidentnie się pod niego podszywa. Oggulolub polował na Skakę Gulotropa. No piękniejszego eventu w grze nie mogłem mieć. Najważniejsze było tylko dopilnować, żeby to mój Gulolub zwyciężył. A kiedy wygra ze swoim przeciwnikiem, no dobra, z moją pomocą, to w nagrodę go przelewelować. Znowu. I tutaj znów doszło do małej zmiany, bo Ok po tych kilku zwycięstwach i po ostatniej hańbie znów stał się gąbką na obrażenia. A na dodatek zaczął w końcu używać tych dwóch rozwścieczeń, które posiadał. I mi nie odpuszczał, ganiał mnie po mapie. Próbując mnie oczywiście losowo ustrzelić, dwa razy nawet mu się udało, ale finalnie no to ja byłem górą. I Ok wpadł w moje ręce. I plus był taki, że Ok postanowił też wracać w to samo miejsce cały czas, także nie musiałem go daleko szukać. I dzięki temu proces był szybszy. Ale nie ma tego dobrego, bo przy kolejnej próbie znienacka dostałem pojedynczy strzał w plecy, który mnie powalił i przerwał moje wyzwanie oczywiście z Ogiem. Był to Traka Kichogni, któremu ewidentnie nie spodobało się to, co robię z Ogiem. Statystyki miał nawet niezłe, ale to Og jest dzisiejszą gwiazdą odcinka, skupmy się na nim. I przy kolejnej próbie zhańbienia go, no załatwił sobie znowu wsparcie i musiałem walczyć, tym razem z obrońcą i Dzidmenem, ale jako że dodatkowym goldem nie pogardzę, no to wiecie jak skończyli. A Ok na levelu osiemnastym wrócił do mojej armii. No to co, zapraszamy kolegę do warsztatu i pora go odpicować. No i co, ulepszamy go do trzydziestego, a tam, no kto by się spodziewał. Statystyki Oga nie drgnęły. Ale ja się nie łamię, ulepszam go dalej. Na levelu sześćdziesiątym Przychodzi nam w końcu jedno dodatkowe rozwścieczenie. No, zawsze coś. I ewidentnie dalej muszę pracować nad jego potencjałem bojowym. Dlatego znów wysyłam go na arenę, ale tym razem online, no bo w końcu musi stać się legendarnym, żeby móc łapać nowe umiejętności, bo oczywiście zakres punktów mu się wtedy zwiększy. I w pierwszym pojedynku dzięki swoim karagorom przejmuje inicjatywę. Powala przybocznych swojego przeciwnika, kiedy zostają już sam na sam na arenie, dosłownie miażdży swojego przeciwnika. A na sam koniec robi bombowy finał. Zaś w drugim pojedynku mamy szansę znów sprawdzić go na Ologa. I w tym przypadku musiał się trafić naprawdę jakiś ciapciun, totalny ciapciun, bo został rozjechany zwykłymi autoatakami przez Oga. Na bank musiał być jakimś totalnie randomowo wrzuconym naczelnikiem. Dobra, ale przechodzimy do trzeciego pojedynku i tutaj Og zrobił coś nieoczywistego na samym starcie, bo postanowił się sam podpalić, żeby wpaść od razu w rozwścieczenie i rozjechać najpierw przybocznych swojego przeciwnika, a następnie położyć chórę kradzieja, no ma skubany zacięcie do walki. I powiem szczerze, zaczął mi w końcu imponować. W czwartym pojedynku staje naprzeciwko Dzikusa. Oj, może być ciekawie, ale nie, bo pokonuje przeciwnika bez problemu normalnie w kilka sekund. Nawet nie mam co tu komentować. No może tylko jedynie to, że przyboczni przeciwnika cały czas smagali go po plecach, a on nic sobie z tego nie robił. No ale przechodzimy do piątej walki i tutaj początek wygląda groźnie. Naprawdę już trzymałem palce na Alt F cztery. Tym bardziej, że jego przeciwnik był legendarny. Chłopaki wykonywali piruety, egzekucja za egzekucją, ale w pewnym momencie Og wpada we wściekłość i nagle odmienia losy całego pojedynku. No sami zobaczcie. No chłop ma ewidentnie parę w łapie i zasłużył na to, żeby stać się legendarnym. A ty pewnie jesteś ciekawy, co dostał. No lepiej mu się wylosować nie mogło, bo dostał bandę heroicznych karagorów. Tylko czemu między cechami jest taka przerwa? Nie mam pojęcia. Ale wiem jedno, pora go ostatni raz zbić i przeszkolić na nowo. Legendarne karagory załapały się też na lewatywę w stylu Mordoru. Sam Og oczywiście kontruje moje ataki, co mi się naprawdę podoba, bo nie mogę wykonać żadnej serii. Ale w pewnym momencie przestał przyzywać Matkę Roju, co mnie tak delikatnie zmartwiło, bo fajnie, że stał się silniejszy i bardziej wytrzymalszy, ale zależało mi na tych gulach. I kiedy go tak hańbiłem i hańbiłem, w pewnym momencie traciłem już nadzieję, że te gule wrócą. Aż tu nagle przy ostatniej próbie, no gule się po prostu pojawiły. Dzięki Bogu. Dobra stary, wystarczy tego hańbienia, wracasz do sali naczelnika. I pora cię przelewelować ostatni raz. Na levelu trzydziestym pada szósta cecha odporności, a cechy słabości zmniejszają się do liczby dwóch. Matka Roju nadal jest, więc jest dobrze. Szkoda tylko, że stracił trzecią cechę rozwścieczenia. No trudno. A na levelu sześćdziesiątym bez zmian. Więc ostatecznie decyduję się jeszcze na kilka starć, tak żeby spróbować wbić mu chociaż tą jedną utraconą cechę w rozwścieczeniach. I finalnie udało się, dostał tym razem cechę rywalizacji. No ale dobra, wy pewnie czekacie na podsumowanie i na sprawdzenie Oga w sali naczelnika.
I na samym starcie, jak wchodzę do sali naczelnika, od razu mogę sobie odhaczyć heroiczne karagory. One tam są po prostu od samego początku. A gule pojawiają się dosłownie po kilku sekundach i zalewają mnie swoją ilością. Czyli mit potwierdzony, gule i heroiczne karagory mogą pojawić się w sali naczelnika. A co do samego oga, jest naprawdę wytrzymały. Sprawy nie ułatwiają też co rusz spałniące się gule i karagory, bo kiedy ja próbuję wykonać jakąś serię, albo dostaję z główki, albo jakiś karagor po prostu losowo próbuje się wtrącić. Ale spokojnie, wystarczy wyczyścić okolice i zająć się ogiem. I nie pozwolić mu wydać rozkazu przyzwania. Chodzi mi o ten ryk. Wtedy zostaniemy z ogiem sam na sam. No co chwilę oczywiście będą przybywać posiłki. I ciekawostka, co jakiś czas zamiast heroicznych karagorów pojawiały się zwykłe karagory. Ale tu wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że fort należy do plemienia dziczy. Jest to po prostu jakaś pasywka, bo nie były przyzywane przez oga. No ale dobra, kończąc i podsumowując. Jeśli kiedykolwiek wpadniesz na orka z cechą Matki Roju i watachą karagorów, możesz śmiało go zaprosić do swojej armii i wrzucić go do sali naczelnika, bo gule i wataha karagorów, no w tym przypadku akurat heroicznych, sprawią, że walka potrwa dłużej.